Cześć, z tej strony Łucek, witajcie na moim kanale. Dzisiaj speed test porównanie POCO F3 kontra Xiaomi Mi 11 Lite. W POCO F3 mamy Snapdragona 878 GB pamięci Lite, RAM, nie Lite, w Xiaomi Mi 11 Lite właśnie mamy Snapdragona 780G, 8 GB pamięci. Oba telefony wyczyszczone, wpięte do tej samej sieci. Sprawdźmy, jak działają, który jest szybszy, który lepiej odpala aplikację, który lepiej pozostawia je w ramie. To samo zrobimy w przypadku gier, więc cóż, lecimy. Allegro. No, dobra, coś zamarudziło, to mniejsza o to. AliExpress, no, znowu reklamy, ale w miarę podobnie. Ceneo dla Poco. Galerię, tu jeszcze nic nie mamy, więc wygląda, jakby było tak samo. HBO Go. Xiaomi minimalnie. Polsat Box Go, czyli stara Ipla. Poco. Jak dojadę.pl. Xiaomi. Mapy. Też Mi 11 Lite szybsze. Player False start jeszcze raz. Ciach. Player.pl. Mniej szybciej. Olix. Też szybciej Mi 11. Pyszne.pl. Troszkę szybciej Poco, nawet troszkę bardziej. Glovo. Zawsze jakieś powiadomienia. Jak na którymś telefonie nie wcisnę powiadomienia po jakimś zamówieniu, zawsze później przy kolejnym gdzieś są. Naprawcie to naprawdę. Śmiesznie to działa. Sklep Play. Chyba Xiaomi troszeczkę szybciej. Spotify dla Xiaomi. TapTalk dla Poco. TripAdvisor dla Xiaomi. Twitter dla Xiaomi. Uber Poco. Wykop Remis. YouTube Xiaomi. No, Mi 11 Lite trochę szybsze. W obu smartfonach mamy tyle samo RAMu, czyli 8 GB. Sprawdźmy, jak działa zarządzanie nimi. No już widać, że w Poco coś ubite. Następne też. Tu już w obu w ramie. W obu w ramie. W obu w ramie. Ale szybciej z tego RAMu w Xiaomi wychodzi. Widzicie? Dotykam i tak jakby lepiej to wygląda. Na razie reszta w ramie wszystko. Zobaczymy, czy tak będzie do końca. Glovo często się ubija, bo to normalne niestety w tej apce. Tutaj sklepy w ramie, Spotify tak samo, TapTalk tylko w Xiaomi, TripAdvisor w obu, Twitter w obu w ramie, Uber tak samo, Wykop. Tak samo YouTube w ramie. No cóż, na razie minimalnie chyba Xiaomi lepsze. 11 Lite od Poco F3. Dobra, zobaczmy, czy w grach będzie większa różnica, więc nie przedłużając, wyczyściłem pamięć. Lecimy do gierek. Sprawdzamy Asphalt 9, jak będzie w grach. Czy któryś z nich będzie troszeczkę szybszy, czy też nie. Zaraz się tego dowiemy. No więc patrzymy, co tu z tego nam wyniknie. No to teoretycznie, bo tu jeszcze nawet grane nie było, jak widać. Dobra. Temple Run 2. Poco. Poco ma ciekawą wibrację, taką pik. Nie wiem, pewnie to słyszycie. Ciekawe. Wild Rift, czyli LOL. Jak będzie w LoLu? No chyba ten troszkę szybciej. No tak. Minimalnie szybciej Poco. Dead Trigger 2. Migło praktycznie. Jak widać. Unkilled. Też szybciej Mi 11. Z lightem. Call of Duty. No, który? No, jak widać, ten troszkę szybciej. Ciach. No, gra była ponownie uruchamiana, więc dobra, no już nie będziemy dalej czekać. World of Tanks. Znaczy, no, nowa łatka wyszła i problemy. Czyli trzeba coś przeklikać, jak to zwykle. Dobra, czekamy, co tu z tego wyniknie z World of Tanks. Który szybszy? No minimalnie ten. By było, dajmy dokończyć animację, chociaż widać po samolotach, że tu już możemy wybrać sobie T-34, a tu Pantera. Panterę pewnie, czy co tam jest, nie pamiętam. Super Mario Run, czyli Marian. Poco. Troszkę szybciej. Angry Birds 2.
Minimalnie Poco. Real Racing 3. Tym razem Mi 11 Lite. Dobra. PUBG. No i jak będzie w PUBG? Poco spoko. Troszkę szybciej. Dobra. I ostatnie Ark Survive Evolved, czy jak to się tam zwie. No Poco. No tu w grach widzicie już Poco troszkę lepiej. Nie jest tak, że Mi 11 wszystko wygrywała, choć no widzicie, zbliżone fony, ale nie do końca. Co bym wybrał? Ten ma trochę fajniejszy wyświetlacz. Ten jakiś trochę ma dziwną kolorystykę. Może dlatego bym tego wybrał. Co do wydajności, no minimalnie chyba też bym bardziej był za Xiaomi, że tak się wyrażę. Ale jeszcze zobaczmy, co zostało w ogóle w ramie z tych gier. No na razie widać pierwsza uwalona gra. Druga też poza ramą, a pamiętajcie, że smartfony mają po 8 GB RAMu. Wild Rift. No, tutaj też jest uwalone. No tu już. No nie, nie będzie dobrze. Nie będzie dobrze w obu. Widać, że to wszystko jest restartowane. Unkilled to samo. I Call of Duty to samo. World of Tanks. O, tu w Xiaomi pierwsza gra w ramie. Marian. Też w ramie w Xiaomi. No i coś za dużo razy przyciskam. Ptaszki są w obu. Real Racing. Xiaomi siedzi w pokonie. PUBG w obu. Ark. No tak jakby w obu, chyba że to się tak szybko ponownie uruchamia. No ale cóż, co odnośnie tych fonów, szczerze mówiąc, no raczej to na tego stawiam. Widać, że w ramie trochę lepiej, może ta sama teoretycznie firma, też po 8 giga, no a lepiej tutaj. Ogólnie też bym chyba raczej brał Mi 11, patrzeć na te dwa smartfony. Dobra, tyle odnośnie tego speed testu, odnośnie Poco F3, ale również Xiaomi Mi 11 Lite. Macie playlisty, dzwonek, subskrypcja na dole. No i cóż, na dzisiaj tyle. Z tej strony Łucek, trzymajcie się ciepło. Hej!